Witam serdecznie. Chciałbym tu zaprezentować samczyka. Numer zero dwieście sześćdziesiąt dwa Opole osiem dwa trzydzieści osiem, dwa tysiące dziewiętnasty rocznik. Oryginał Jerzy Koźlik. Linia jego gołąbków olimpijskich o pięknym oku. Oryginał Jerzego Koźlika. Wszystkie gołąbki rozpłodowe są do nabycia. Serdecznie, serdecznie tego samczyka polecam. Jest możliwość dowiezienia na wystawę ogólnopolską i tam odebrania gołąbków lub też wysłania. Wysyłka nie jest, jest do ogarnięcia. Serdecznie polecam. Oryginał od Jerzego Koźlika.